Prezes klubu M K S Lewart Lubartów opowiedział dla nas, jak wyglądają przygotowania i kiedy możemy się spodziewać pierwszego meczu wiosennych rozgrywek. Rusza wiosenna runda trzeciej ligi spotkań, w których Lewart będzie rywalizował. Jak idą przygotowania?
Dobrze, przygotowujemy się tutaj na własnych obiektach, trenujemy codziennie, rozgrywamy sparingi w weekendy. Zostało nam jeszcze do rozegrania trzy gry kontrolne. Tutaj w ten weekend mamy mecz w piątek, gramy z Tomasowią o siedemnastej u nas w Lubartowie i w sobotę o szesnastej w Cycowie z Awią Świdnik. Za tydzień sparing z Białą Podlaską w sobotę. Pierwszy mecz drużyna Lewartu tutaj będzie rozgrywała ligowy już z Siarką Tarnobrzeg pierwszego marca o godzinie dwunastej na Stadionie Miejskim w Lubartowie. I z tej okazji chciałbym tutaj zaprosić wszystkich mieszkańców, sympatyków, kibiców na mecz, żeby tutaj wspierali naszą drużynę.
W związku z tym pan prezes Spółdzielni Mieszkaniowej zaprasza mieszkańców po odbiór karnetów na piłkarskie wydarzenia. Od poniedziałku będą wydawane karnety na wiosenną rundę spotkań Lewartu.
Tak dokładnie wyglądają w ten sposób w tym roku karnety yy, i wydajemy je od poniedziałku, od siedemnastego lutego. Bardzo wcześnie wydajemy te karnety, bo i bardzo wcześnie rusza runda wiosenna, tak jak pani przed chwilą wspomniała, yy, tradycyjnie. Kto może odebrać? Ten, kto mieszka w spółdzielni mieszkaniowej, nie ma długów, jest zadeklarowany również do wywozu odpadów nieczystości stałych, jak i również jest dobrym y, członkiem spółdzielni mieszkaniowej, który y, ma uśmiech na usta i kibicuje przede wszystkim lubartowskiej Biało jedenastce. Yy, przypominam, że w poniedziałek pracujemy do siedemnastej i przypominam, że na odbiór karnetów są tylko dwa tygodnie, ponieważ, yy, tak jak wspomniałem przed chwilą, bardzo wcześnie rusza wion-, runda wiosenna, no i mamy nadzieję, że Lewart po prostu tutaj będzie mistrzem ligi i będziemy mieli kolejny awans. Tylko kto mm, zapewni tym piłkarzom w kolejnej kolejce finansowanie, to również uważam, że powinno być bardzo ważnym tematem i mam nadzieję, że jakaś odbędzie się specjalna Rada Miasta, żeby po prostu zauważyć, że Lewart jest warty tego, żeby w niego inwestować, tak jak my, bo my te karnety, yy, finansujemy z Funduszu Kulturalno-Oświatowego.